Witam Państwa w programie Pytania o Miasto i Region. Moim Państwa gościem jest dzisiaj pan Stanisław Rokosz, wójt gminy Dębica.
Ja również witam serdecznie panu, panią redaktor.
Panie wójcie, przed nami czas podsumowań mijającej, bardzo długiej, ponad pięcioletniej kadencji tego samorządu, która przypadła na wyjątkowo trudne lata pandemii i wojny w Ukrainie. Czy Pana zdaniem gmina poradziła sobie z wszystkimi wyzwaniami tego okresu? Co było dla Pana może najtrudniejsze w tych latach?
Tak, można powiedzieć, że to nie było standardem, więc po prostu nie było przygotowanych żadnych zasad, programów, żeby przytoczyć nawet taką sentencję, że wiemy w życiu, że coś może przyjść, ale zawsze jesteśmy albo nieprzygotowani, albo to szybko przyszło. Nawet wyobraźni, jeśli chodzi o <clears throat> wojnę na Ukrainie, a, ale i również jeśli chodzi o pandemię. I chciałbym powiedzieć, że w pierwszym okresie to było takie pospolite ruszenie. Nawet agendy państwowe, już nie mówiąc po prostu tutaj na dole, każdy we własnym zakresie starał się pomóc, przeżyć i mamy wiele, wiele przykładów. My mamy kilka gmin na Ukrainie, za Popradziu, za w Rudkach i jeszcze za Kijowem, gdzie pomagaliśmy w tym okresie, ale i również mieszkańcy spontanicznie, tak jak w całym kraju. Tu nie było po prostu wyjątku, przygotowali nawet lokale, mieszkanie. My również pomagaliśmy, jeśli chodzi o różne środki, a zwłaszcza spożywcze.
I wóz strażacki Państwo przekazali.
I, i w tym czasie właśnie wóz, tak. I po pierwsze po prostu, że jako ludzie, jako po prostu sąsiedzi sprawdziliśmy się i to myślę, że jest najważniejsze i żeby to w sercu pozostało na zawsze, bo było to piękne, bo naturalne i od serca. I w tym miejscu właśnie chciałbym podziękować mieszkańcom gminy Dębica, którzy tak spontanicznie po prostu zareagowali, aż musiałem ingerować też, bo te działania były nieskoordynowane, jechali, jak się to mówi, na własne życzenie, a to też wymagało pewnej organizacji.
Pomimo licznych trudności zostało zrealizowanych wiele inwestycji. Jakie dla Pana były najważniejsze inwestycje podczas tej mijającej pięcioletniej kadencji?
Tak, znam Pani zdanie, jednak zaskoczę. Efekty, tak, efekty ekologiczne, dlatego że to podnosi poziom cywilizacji danego regionu i życia mieszkańców i jakby również wracania mieszkańców, którzy gdzieś wyemigrowali i teraz chcą się tutaj osiedlić, bo podstawowe media są.
Tak, dla mnie, dla mnie Latoszyn oczywiście.
Wraz z, oczyszcza-, z oczyszczaniem ścieków w Zawadzie, gdzie właściwie zbiera te dobra naturalne z pół gminy z terenów górskich.
Mhm. Jeżeli chodzi o pozyskane środki na te inwestycje, na tą.
Więc chciałbym powiedzieć, że jeśli chodzi o sieć wodno-kanalizacyjną i urządzenia, to około sto siedemdziesiąt milionów złotych. I proszę sobie wyobrazić, kiedy zaczęliśmy bilansować, no to wkradło się takie po prostu niepewność, czy podołamy, czy będą w odpowiednim momencie środki finansowe. No i jednak się udało, a popatrzmy, że sąsiednie gminy, które po prostu też mają te tereny <clears throat> pofałdowane, podgórskie, jednak nie podjęli się, w niektórych nawet nie ma wody, już nie mówiąc o kanalizacji.
Mhm. Panie wójcie, Uzdrowisko Latoszyn Zdrój to zdecydowanie Pana największy projekt, nie tylko według mnie, ale <laughs> według szerszej opinii mieszkańców, skutecznie rozwijany w kolejnych latach. Co roku budowane są nowe obiekty i powiększa się infrastruktura. Czy jest Pan zadowolony z tego, jak rozwija się Latoszyn?
Po pierwsze, panie redaktor, nie wypieram się. Jeden z większych projektów, bo naszym obowiązkiem było wykorzystać wody naturalne, które były już wykorzystane w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku, kiedy powstał pierwszy pensjonat i piękny rozwój w okresie międzywojennym, czyli jakby reaktywacja. I z tego jesteśmy zadowoleni z obiektów, tak, ale bardziej po prostu, że korzystają ludzie. Dla podratowania zdrowia, dla utrwalenia zdrowia, dla rekreacji, tylko po prostu wspomnę, w ubiegłym roku, jeśli chodzi o zabiegi, to było osiemdziesiąt tysięcy w naszej przychodni, jeśli chodzi o basen leczniczy ponad pięćdziesiąt tysięcy, a jeśli chodzi o park zdrojowy wraz z infrastrukturą od stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu tysięcy. Także to po prostu cieszy, a jednocześnie pokazuje, w jakich kierunkach powinien być rozwój dalszy uzdrowiska.
Właśnie, w jakich kierunkach będzie się Latoszyn rozwijał?
Tak. Pierwsze zasadniczo to musimy wybudować i już jest projekt na ukończeniu budynku sanatoryjnego, bo w ten czas można kontraktować z Narodowym Funduszem Zdrowia kontra, kontrakty i byłyby to bardziej stabilne usługi, ale i również dla komercyjnych, dlatego że no, większego zaplecza nie mamy. W związku z tym to nazwałbym jako po prostu priorytet, ale równolegle po prostu wykorzystanie wód termalnych, gdzie podejmujemy działania, żeby zbadać po prostu jakość tych wód pod względem fizyko-chemicznym, bo wiemy, że temperatura jest, ale teraz chcemy jeszcze wiedzieć, jakie to są związki, żeby to było nie tylko po prostu wody lecznicze, ale również i rekreacyjne, bo mamy po prostu takie ośrodki, że tylko ta woda nie jest zmineralizowana, ale posiadająca tylko temperaturę. A tu oprócz temperatury po prostu również są związki mineralne, które według instytutów, gdzie będziemy potwierdzać, będą działać na określone schorzenia.
Jak rozwijają się strefy ekonomiczne na terenie gminy Dębica? Ile osób tam znalazło zatrudnienie?
Więc powiem tak, że odnośnie takiej historii to zaczęliśmy od stref gospodarczych, chociażby Arkus, Trans Południe, czy Kronoerg, ale i również dwie strefy ekonomiczne, więc kilka tysięcy, kilka tysięcy jest zatrudnionych. I jeśli chodzi o dochody, bo to po prostu bardzo ważny czynnik, to około osiemdziesiąt pięć procent, jeśli chodzi o podatek od nieruchomości i czasami nie rozumiem, z zażenowaniem po prostu słyszę różne wpisy, że budujemy do tych stref drogi, kiedy są inne potrzeby, a teraz w ulotkach po prostu widzę, że właśnie stawiają na rozwój stref, ale myślę, że to jest tylko okresowe, natomiast my swoje będziemy robić. Będziemy z byłą Agencją Nieruchomości Rolnych w Zawadzie rozmawiać odnośnie dalszych terenów, bo po tym okresie stagnacji teraz po prostu zapotrzebowanie jest. I ta stagnacja, ta pandemia, wojna po prostu zrobiła też negatywne skutki, bo właściwie strefa w Pustkowie Strachowie miała być zagospodarowana w całości, bo została po prostu wykupiona. Jednak wielu inwestorów wycofało się, bo to jest strefa po prostu dla średnich i dla małych, dlatego że w Pustkowie, bo po pierwsze był teren, a po drugie duży wskaźnik bezrobocia, natomiast w Zawadzie, no to jest najpiękniejszy teren pod inwestycje, pod inwestycje, no jest taki wystawny i po drugiej stronie, tam gdzie piętnaście hektarów, już jest trzech inwestorów. Będzie spotkanie odnośnie w jakim zakresie gmina też pomoże. I tu jest jeden szkopuł. Ja się tu zwracałem również i do radnych sejmiku z naszego terenu, żeby jednak były programy na szczeblu województwa wspomagające po prostu i do, do, na doinwestowanie infrastruktury. To w ten czas pozyskanie inwestora byłoby po prostu bardziej konkurencyjne od innych terenów, bo tych stref przedtem było więcej. Teraz gdzie kto się buduje, to po prostu to jest w strefie, ale przedtem to rzeczywiście obowiązywały pewne zasady. Także reasumując, jest, zwiększa się zainteresowanie i to inwestorów większych, co nas po prostu cieszy.
Panie wójcie, ogłosił Pan na konferencji utworzenie Związku Transportowego. Co Pana do tego skłoniło?
Po prostu nie uciecha jakaś, żeby zaistnieć przedwyborczo. Ten temat, jeśli można użyć tego słowa, wałkuje się już wielu lat, od momentu, kiedy jednostronnie miasto wypowiedziało nam umowę i ja twierdzę, że jeśli chodzi o koszty za wozokilometr w mieście są bardzo duże. Mam porównania po prostu z innymi miastami, na to zwracałem uwagę. Po drugie, żeby pozyskano również inne samorządy, więc po prostu partycypowałyby również w tych kosztach. Niestety musieliśmy sięgnąć do własnych operatorów, co wśród społeczeństwa no, spotkało się po prostu z częścią negatywnej opinii, bo rzeczywiście różniły się pod względem jakości, ale nawet i obsługi, jeśli chodzi o te autobusy w stosunku do M K S-u. I w związku z tym, że według tych zasad, jakie przedtem obowiązywały, no to gmina musiałaby na dzisiaj około czterech milionów złotych przeznaczyć dla M K S-u przy tej samej ilości kursów. No a umowa była taka, że jeśli mieliśmy sto sześćdziesiąt dwa kursy i później po redukcji było około sto pięć, miasto jeszcze zwiększyło po prostu ilość kursów, a obciążenia po prostu proporcjonalnie <clears throat> szły na gminę. Ja podałem tylko po prostu jeden z możliwości po prostu wyjścia z tego i to musi się stać. Pierwsze po prostu, żeby dać przykład dla innych samorządów, bo oni może na dzisiaj nie dostrzegają, albo może mają po prostu inne priorytety. Kiedyś to po prostu ich dosięgnie absolutnie zabezpieczenie transportu zbiorowego, a należy wykorzystać po prostu możliwości dofinansowania. W związku z tym daję przykład, że jeśli nie ma porozumienia, tutaj również dużą rolę odegrał ówczesny prezes, a obecny starosta. Dalej też jest zaangażowany, żeby powstał związek powiatowo-gminny. No niestety pozostali włodarze jakoś dochodzą z rezerwą. Więc gmina Dębica, mając pewne doświadczenia w tym względzie, podjęła się po prostu tematu, żeby utworzyć taki związek, ale wewnętrzny, gminny i możliwe, że na tym przykładzie po prostu później inne gminy mogą wejść i utworzyć tak zwany związek międzygminny. Rozmawiałem z niektórymi liderami samorządów i teraz mówią, że tak, dostrzegamy po prostu ten problem, patrząc również, że no, mieliby gotowy po prostu materiał, gotowy po prostu gotową bazę, a jednocześnie obniżylibyśmy koszty, bo za wozokilometry trzy złote otrzymywalibyśmy dotacje, natomiast w układzie bezpośrednim z miastem. Tak się proponuje, że od nowego roku zaistnieje, zaistnieje komunikacja między gminą a miastem. To po prostu jest uproszczone, to powiedziałbym chwilowe, to powiedziałbym, że to takie przedwyborcze. Nie można okłamywać po prostu mieszkańców, bo problem jest bardzo ważny i my go podejmujemy niezależnie po prostu od wyborów. Nas stać po prostu pod względem organizacyjnym, logistycznym utworzyć taki związek w samej gminie, chociażby po prostu, że posiadamy jednostki komunalne, więc po prostu to by dużo już odpadło i przyspieszyłoby powstanie właśnie takiego związku samej gminy, a w najbliższym czasie wypowiedzą się poszczególni włodarze z powiatu dębickiego. I ja myślę, jestem przekonany, tak jak pani redaktor wspomniała odnośnie Latoszyna, bo należy po prostu, żeby przekonywać innych, to należy siebie przekonać, że tak, potrafimy. I takim przykładem, pani redaktor, jest przedsiębiorstwo gospodarki odpadami. Też były negatywne e, <clears throat> zdania. A po co, na co tyle dajemy, a obok e, przecież w gminie Ostrów istnieje e, piękne przedsiębiorstwo, które przyjmie e, po prostu wszystkie e, odpady. A jednak poszliśmy e, na to i pozyskaliśmy środki. No i teraz mamy jedno z najniższych opłat za odpady stałe, ale i również na tym korzystają sąsiednie gminy samorządowe, bo mają bliżej przywozić te odpady. Więc no, jesteśmy partnerem sprawdzonym i o pewnym potencjale również materialnym i finansowym.
Panie wójcie, jak układała się współpraca pomiędzy gminą Dębica, starostwem, miastem i województwem?
Ja bym tak odróżnił po prostu personalnie i jeśli chodzi o same te organy.
Bardzo proszę.
Chcę powiedzieć, że ja od początku i wszędzie, gdzie byłem, <clears throat> mówiłem, że reforma kraju nie została zakończona. Po pierwsze, utworzenie powiatu w tym układzie, w jakim jest, to nie powinny po prostu istnieć powiaty, ale chcę tu zaznaczyć, że z całym szacunkiem dla tych ludzi, którzy tam pracują, ale oni by jeszcze bardziej byli efektywnie wykorzystani po prostu w tych organach e, samorządów e, gminnych. No bo popatrzmy, pani redaktor, mówiło się o załatwianiu spraw w jednym okienku. Bardzo pięknie, nie?
Tak.
A jak się stało po tej reformie? A przedtem było inaczej, że wydawaliśmy warunki zabudowy, zagospodarowania i jednocześnie pozwolenie na budowę. A teraz tak, my zmieniamy plany przestrzennego zagospodarowania, wydajemy warunki, tak zwane W Z-ki, natomiast powiat wydaje pozwolenie i ten petent po prostu tak sobie kursuje. Więc, a to jeden z przykładów. A natomiast jeśli chodzi o personalne, to powiedziałbym, oby tak trwały, chociaż każdy, również ja, ma swój genotyp, fenotyp, więc po prostu należy indywidualnie podchodzić, ale tu dam przykład i, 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 i pana Bieszczada, który w wielu sprawach takich taktycznych pomógł, jak i również tutaj starosty, który gdyby nie on, to po prostu w tak krótkim czasie po prostu nie byłoby zastępczego przewoźnika na gminie Dębica, jak i również też podejmował działania, żeby powstała spółka powiatowo-gminna. Pod tym względem można powiedzieć, że jesteśmy spełnieni, ale niedopełnieni. O tak bym to nazwał. Ja myślę, że pewien okres przeminie dostosowawczy I wykorzystamy tą sytuację, bo może być taki układ, że jedne organy po prostu bliżej będą samorządu wojewódzkiego, drudzy bliżej wojewody. To aż się prosi po prostu, żeby wspólnie pracować dla dobra tegoż rejonu, bo potencjał ludzki, materialny jest bardzo, a bardzo duży.
A jak pan ocenia pracę i współpracę w Radzie Gminy Dębica? Myślę, że przebiegała wzorowo, ale zdaniem pana wójta.
Tak, powiedziałbym, byłem z tych nielicznych, bo była euforia wyborcza, kiedy <clears throat> wygrała jedna, nazwijmy po prostu opcja, komitet wyborczy niezależny. No to było tak, że żeby już nie zapraszać partnerów, bo była większość. No jednak ja zaproponowałem, żeby jednak wspólnie. Myślę, że to przyniosło pewne efekty. Na początku, jak zawsze, były po prostu jakieś nieporozumienia, ale później w tych strategicznych sprawach dogadywaliśmy się, bo tak powinno być. Ludzie wybrali nas nie dla polityki, tylko po prostu dla efektów i życzyłbym po prostu przy następnej kadencji, jakakolwiek, w jakiejkolwiek będzie układzie, żeby tak pojmować po prostu te działania i swoją rolę.
Czy będzie pan ponownie kandydował na wójta gminy Dębica?
Tak, to już zdecydowałem wcześniej po wielu, wielu spotkań środowiskowych, ale i również osobistych. Doszedłem do wniosku, że są jeszcze pewne sprawy, które wymagają zakończenia, a rozpocząłem, a nie chciałbym tu mówić, że mam panaceum na rozwiązywanie wszystkich tych spraw, ale jednak te możliwości teraz są, oby te programy były odpowiednie, są większe i chciałbym po prostu z tych możliwości skorzystać.
Jakie projekty chciałby pan realizować w kolejnej kadencji?
Już o tym po prostu <clears throat> powiedzieliśmy, albo tak na, oparte na dwóch filarach. Bo pani redaktor, na dzisiaj możemy powiedzieć, jeśli chodzi o gminę, to ten poziom infrastruktury materialnej jest po prostu optymalny. To nie oznacza po prostu, że wszystko jest w porządku. Natomiast ludzie dopominają się usług społecznych. I tu chciałbym po prostu kontynuować, rozwijać to, co nam się udało, a podstawą po prostu no, było przekształcenie GOPS-u w Centrum Usług Społecznych i pełen spektrum wiekowy jest zaangażowany, bo od seniorów plus to poprzez również powstałe kluby młodzieżowe, aczkolwiek tutaj musimy zrobić jeszcze więcej, bo pod względem strukturalnym no to są rady senioralne, rady młodzieżowe, mamy pełnomocnika, ale to tylko są struktury. Natomiast należy głębiej wejść i w związku z tym teraz e, e, proponuję, żeby utworzyć zamiast funduszu sołeckiego, to już po, po prostu przestarzałe, no to były rozobrnione środki, fundusz obywatelski powiększony e, o, o środki e, dla grup e, młodzieżowych, żeby również oni e, dysponowali, oczywiście pod jakimś tam nadzorem, no, czuliby się też i odpowiedzialnym, jak i <clears throat> również we wszystkich tych obiektach, gdzie jest po prostu taka możliwość zabezpieczyć dla młodzieży odpowiednie pomieszczenia, jak i również dla innych organizacji pozarządowych. No i drugi jakby filar, no to strategia rozwoju społeczno-gospodarczego gminy Dębica. Ona jest wieloletnia i w związku z tym tu upatrujemy, oprócz zaangażowania społeczeństwa, te efekty, bo chociażby ostatni ranking krajowy wykazał, gdzie brano sześćdziesiąt trzy czynniki po prostu. To w powiecie dębickim zajęliśmy pierwsze Miejsce jedno z lepszych miejsc w naszym województwie i, i w kraju. Więc po prostu jednak ta wieloletnia strategia rozwoju społeczno-gospodarczego jest bardzo efektywna i potrzebna. Dlatego stawiam po prostu jako ten drugi filar realizacji po prostu zadań <clears throat> na terenie gminy. I tu widzę po prostu rozwój ten racjonalny, realny gminy i społeczeństwa.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan Stanisław Rokosz, wójt gminy Dębica.
Ja również, pani redaktor, dziękuję za zauważenie mojej osoby i również Państwu serdecznie chciałbym podziękować.